Siema, siema, z tej strony barte2 i dzisiaj sobie pogramy Robo Spike'iem. Wybierzemy sobie potok czaszek. Mapa całkiem spoko, widzimy się w giereczce. Okej. Mamy tutaj już pierwszą skrzyneczkę. Mamy już jednego z Power Cubesa. Dużo skrzynek na środku. Brock po lewej. Więc tutaj sobie zniszczymy tą skrzynkę. El Primo. Zginęliśmy, ale ja byłem głupi. Dobra, tutaj kolejna giereczka jest grana. Mamy Franka po lewej, który musi dostać. Colta od pleców. Okej, tutaj mamy Kolcika, który dostał raz. Pewnie już ucieka. My zaraz zginiemy. Dostała Rosa. Musimy ją stamtąd wykurzyć, bo ona nas będzie chciała podjechać. I my jesteśmy... Zginęliśmy obydwaj. Nie, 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 ja się nie poddam, bo powiecie w komentarzach. Bartek, ale ty nie umiesz wygrywać tym Spike'iem coś. Czyżby ci Robo Spike nie dodał skilla? No i właśnie, no to było w komentarzach. Widzimy Bibi, która prawie nas zabiła. Uratowała nas to, że źle rzuciła swoją gumę. Można tak to nazwać. Mamy dwa Power Cubesy i na dole jest Spike. Ta Bibi nas goni. Niestety zginęliśmy. No dobra, dobra, teraz już to wygram, zobaczycie. Biorę wszystkie Power Cubesy i dojeżdżamy każdego typusia, który nam stanie na drodze, nie ma, że nie. Bez komentarza. Okej, tutaj kolejna greczka, od razu musimy ofensywnie. Lecimy od razu na środek, bierzemy wszystkie skrzyneczki, będziemy mieli mega dużo Power Cubesów na bank. Już wam to gwarantuję, patrzcie teraz. Pa, już będziemy mieli za chwilę więcej Power Cubesów. Przecież Frank tam jest. Udało nam się, uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy. Nikt mnie chyba tutaj nie lubi. Tam była Penny, widziałem ją. Tam jest Barley czy kto? Nie, Dynamike znowu. To jakiś nick to Jakub. Ja Jakub. El Primo. A, żebym dostał od tej Penny.
O nie. No nie. Zginęliśmy znowu, ale ta gra dzisiaj mnie nienawidzi. My już zginęliśmy. Nie wiem, czy to przez to, że nagrywam odcinek i co chwilę przegrywam i tracę tylko pucharki, czy to, że mam Robo Spike'a jako skina i jestem zbyt podekscytowany, że go mam. Ale walczymy! I zginęliśmy znowu, kurde. Ale co, my się nadal nie poddajemy, jest teraz masa skrzyneczek na środku, od razu tam lecimy, nie ma, że nie. Dobra, lecimy, lecimy. Przyblokowało mi na chwilę. Już peny widzę tam. Oby nam nie zabrali skrzynek. Bierzmy chociaż. No nie, no już idzie Rosa. Spike to chyba nie jest dobry pod tę mapę. Bitwa. Mamy. Ale go obiliśmy tak chamsko. Colta widzimy. Kolejny raz obrywa. Dostał. Musi zginąć. Dobrze, zginął. Nie dało się przeżyć, nie dało. Także co, ja się będę już z wami żegnał.
Get white, get your Mariah.
Widzimy się do następnego odcinka i elo!
Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Get white, dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my.